Witam serdecznie z tej strony Kandziula. Zaczynamy kolejny let's play, tym razem z gry Ao Oni. Muszę powiedzieć, że to jest moje drugie podejście do nagrania tego, ponieważ Fraps nie chciał mi złapać tej gry, w sensie nagrać, i musiałam ściągnąć inny program, który nagrał mi tylko dźwięk, ale teraz myślę, że będzie już dobrze. Po drodze miałam jeszcze małe problemy z odpaleniem tej gry, no ale mam nadzieję, że będzie w końcu w porządku. Zaczynajmy. What is the character name? Miałam ambitny plan, żeby nazwać go You Asshole, żeby były jaja, kiedy jakieś inne postaci się do niego zwracają, ale myślę, że nazwiemy go po prostu jakimś zwyczajnym angielskim imieniem, na przykład Jared, które uwielbiam. Tak bez powodu. Spróbuję dubbingować, aczkolwiek nie wiem, czy mi coś z tego wyjdzie. We heard a rumor about a mansion on the outskirts of town. They say there is a monster that lives in there. It's a lot prettier on the inside. Is it just me, or is it cold in here? Hey, let's get out of here. What's wrong, Takeshi? You scared? Hey, let's get out of here. So stupid. There is no way monster can exist. It's scientifically impossible. Hey, Jared, be careful! <sighs> No, no tak. A plate is shattered on the ground. I found the item plate shard. Muszę powiedzieć, że tutaj nic nie ma, bo już sprawdzałam. Tak jak mówiłam, to jest moje drugie podejście. A ta kanapa to jest moja najlepsza przyjaciółka na świecie. W poprzednim, no w poprzedniej próbie Ao Oni, czyli ten niebieski demon, wyskoczył mi około siedem razy. I za każdym razem ratowała mnie kanapa. Także to jest już sprawdzony sposób. Guys. No to szukamy guysów, nie? No właśnie tam widać skubańca. A tam nawet nie chciałam iść.
Hmm, może być. Eee, czat. To jest ten, ten najbardziej tchórzliwy. Shivering. Takeshi. Shivering. Where are the others? Shivering. Fuck. Mm, tu takie osełko. I tu, o właśnie, błyszczy. I found the item library key. Mm, tak w ogóle to ta gierka jest, z tego co wiem, trochę dłuższa niż I P i trochę trudniejsza, szczególnie, że tutaj ten Ao oni wyskakuje, kiedy popadnie, a tam to tylko kilka momentów było takich straszniejszych, bardziej refleks, no na refleks. No, ale myślę, że wszystko będzie ok. A właśnie, te wszystkie mm, use the library key. Te wszystkie fanarty mogłyby zachęcać do tej gry, no nie? Z tym, że jak się spojrzy na fanart od jakiegoś wyczepistego artysty, no to jest zajebiście, <laughs> nie? A jak się spojrzy na takiego, o właśnie, Jareda Takeshiego czy Takuro, czy jak im tam wszystkim, to szału nie ma. I teraz, proszę bardzo, pokażę moją wyczepistą sztuczkę. I nie ma. I można sobie tu wrócić. Nie ma. Za pierwszym razem bardzo mnie wystraszył. No, ale za siódmym to już tak nie bardzo. Chociaż wyskakuje naprawdę z byle powodu i byle gdzie. No to póki mam kanapę, czuję się bezpiecznie. To było tak. Doszłam do kodu tam, który, o właśnie zaraz pokażę, którego próbowałam rozwiązać na wszelkie możliwe sposoby wraz z pianinem o tutaj. No ale do tego pianina muszę się dopiero dobrać. Zobaczymy, jakie będę miała cyferki, czy te same, czy inne. Myślę, że te same, no. Ale się okaże. E, to jest otwarte. Chowam się. Jestem. Nie ma mnie? Jestem. Dobra. Tam.
A. Tu nic nie ma. Właściwie co ja mam? Tego plate chart. O właśnie, można by zapisać. Bo znowu się wrobię i będę musiała od początku, jak mnie za którymś razem Ao oni zabił, ponieważ zamiast do wyjścia wbiegłam w ścianę. <laughs> Brawo ja. Mm, tu byłam, nie? E, e, e. O właśnie. I found the item handkerchief. Super. Bardzo mnie cieszy z jednej strony, że tutaj postacie praktycznie nic nie mówią, tylko to, co znaleźli. I tej reszty nie ma. No, ale przez to muszę trochę więcej gadać, żeby nie była całkowita cisza, nie? Chwila, co ja mam? Yy, chusteczka. Chusteczka to teraz sprawdzę, czy tu jest otwarte. No właśnie. I found the item Phillips head screwdriver. Cieszy mnie to. Tu już nic nie było. Kibelek. Tu gdzieś było mydło. O właśnie. I found the item soap. Mm. I zdaje się, że teraz mogłam sobie spokojnie walnąć mydło na chusteczkę. Przed tym save. Item. Hmm. Pour soap on the handkerchief. Yes. Of course. I teraz item handkerchief. I whip the piano with the handkerchief. O. Kanapa. Biegniesz za mną? I nie ma. Proste, nie? Jak się ma farta, to się nawet przed Blue Demonem ucieknie. Dobra. I teraz tak. Próbowałam to wpisywać na wszystkie możliwe sposoby, bo są tutaj tylko trzy cyferki, co mnie bardzo denerwowało, bardzo. Myślałam, że ta czwarta to może, nie wiem, te czarne, albo że jakieś... No, różne rzeczy brałam pod uwagę, na przykład ile szafek jest, ile jest drzwi na tym piętrze, ile jest... No, przeróżne rzeczy ja wymyślałam. Aż tu w końcu dotarło do mnie, że tutaj jest taki bardzo sympatyczny rysunek, który na pewno z dupy się nie wziął.
Jak tak patrzyłam, to ten rysuneczek przypomina klawisze fortepianu. I tam również były te klawisze. I zdaje się, że to działa. No bo tak, chwila. Pierwszy to jest taki ten. Okej. Będziemy to robić po kolei. Pierwszy to jest ten taki, taki. O, okej. Czyli pierwszy to jest, jak się odwróci ten klawisz z jedynką, to będzie jeden. Okej. Pierwszy będzie jeden. Drugi. Drugi to jest ten taki środkowy. A cyferki mam inne. Poprzednio miałem dziewięć jeden pięć. O, środkowy, czyli cztery, czyli jeden cztery. Następnie jest ten taki inny w ogóle. To jest jeden, czyli jeden cztery jeden. I kolejny to jest też taki jakby odwrócony. I razem z y, odwrotem trzeba również cyferkę odwrócić, więc kod będzie jeden cztery jeden sześć. Zobaczymy. Tak. I found the item Kids Bedroom Key. Męczyłam się nad tym dobre dziesięć minut, poważnie. No ale przecież w takich grach trzeba myśleć czasami najprostszymi metodami, bo ja to wtedy już wymyślałam na skraj. Jest to co? Nie, to już sprawdzałam. A poprzednio mi tutaj Takeshi wyszedł. Coś mi tu nie gra. No ale dobra, to właściwie to co ja wzięłam stamtąd? Oj, zasejwuję. Eee, Kids Bedroom Key. To może to było tutaj. Use the kids bedroom key. O, Mika. Coś jest tam na szafie. A ty co? Jared! You're okay. Where are the others? I don't know. We got separated. Oh, really? Come with me, wait here. Come with me, wait here. To chodź ze mną. Are you kidding me? I'm not walking around this mansion with that monster loose. Okej. To siedź se tutaj trzęść dupą, dziwko.
Na pewno nie chcesz? Takuro. Aha, ona jest zakochana w tym Takuro. No, no. To ty sobie... Ja się chcę stąd wydostać, ty sobie tutaj siedź w tym mundurku i czekaj na swojego księcia z bajki, który po ciebie za chuja nie, nie przyjdzie. I found the item lighter fluid. Ale nie mam jeszcze zapalniczki. A, dobra, wiem gdzie. Zapalniczka będzie tutaj. I save, bo Ao oni też tutaj będzie. Przy okazji mogę sobie tutaj poprzednio też, e, nie wiem jakim cudem to odkryłam, po prostu, no jakby się przyjrzeć, to trochę inna ściana tutaj jest. E, trzeba to zdrapać e, tym. O właśnie. I zaraz pójdę po klamkę, ale najpierw chcę zapalniczkę. I kanapa. I nie ma. Trzeci raz, zero stresu. Ja normalnie kupię stamtąd tę kanapę. No dobra. Jedziemy. Mm, klamka, klamka. Tam była taka, takie durne drzwi tam były. To trzeba klamkę. O właśnie tu. I tu. O właśnie, czyli teraz wychodzisz, dobra. Jared. You're okay. Yeah, I guess. Jared, did you see it too? That monster? Yeah. It's so unbelievable to think that a creature like that exists. All the exits are blocked. We're trapped in here. I would seem so. Let's split up and look around. I'll check the first floor. Okay. Good luck. No. On mi pomoże. E, pu, nie to. E, on mi pomoże. Zdaje się, że najdłużej z nich wszystkich wytrzyma. I found the item doorknob. Dobra. E, save. E, aha. I hi, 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 e, gdzie ja to potrzebowałam? Aha, na dole.
To już jest otwarte, stąd już nie wyjdzie. Trzeba otworzyć to i tutaj jest o właśnie zapalniczka. Mam też doorknob. No spoko, przecież ją mam. Eee, ciemno jak w dupie. Eee, fill the lighter with fluid. Yes. Ten lighter. O właśnie. Trzeba to... O, można to zapalić. There's a candle. Light it? Yes. E, I tutaj... Co ja mogę tutaj zrobić? Ja chciałam sprawdzić, że coś tam nie ma, ale tak też może być. Podoba mi się. No dobra, mam nadzieję, że nic nie pominęłam. I found the item basement. <laughs> Hahaha, co? Zły potworek? O fuck. Jakie to brzydkie. Nie! Nie dasz rady. Nie masz mocy. You have no power. Biedny. Nie dałam mu się zeżreć. No, ale dobra. Wychodzimy stąd. I sądzę, że w tym miejscu zapiszę i sobie pójdę. Tak. Zdecydowanie. Koniec pierwszego odcinka. Do widzenia. No, do widzenia w przyszłym. <laughs> Tyle.